Witajcie, drodzy widzowie. Oto stoimy przed nowym nabytkiem sprzętowym, który nabyłem <clears throat> z upraw moich ekologicznych poziomek. Za chwilę ten uroczy sprzęt i przy pomocy mojego uroczego domku posłuży mi do budowy własnego kampera, którym wybieram się na zasłużone wczasy. Ciąg dalszy za chwilę nastąpi. A teraz przystępujemy do załadunku szałasu na moją nową przyczepę. Teraz patrzcie, co ta piękna bestia potrafi. Końcowy etap naszej operacji. Witam w środku mojego skromnego kampera, który zaparkował wśród pięknych polskich lasów, gdzie mam zamiar odpocząć chwilę od zgiełku wielkiego miasta i nabrać sił do dalszej twórczości dla moich kochanych widzów. Uha, uha, spójrzcie, na razie skromnie, wyreczko jest, stołeczek jest, który zarazem będzie pełnił zestaw obiadowy, na którym rozłożymy nasze tam kserki, śmery, bajery i oraz ekologiczne produkty, które przygotujemy. No oczywiście ekologiczne oświetlenie jest. No, na razie skromnie, ale będziemy się rozmijać w miarę dalszych podróży. Hej ho ha, tigi. A oto mój kamper z zewnątrz świątecznej, balonowej, karnawałowej dekoracji.
Żegnam z pierwszego miejsca postoju mojego uroczego kampera. Słuchajcie, baloniki, które pękły przy przekraczaniu bariery dźwięku i lasu, zostały posprzątane, ponieważ zachowujemy się ekologicznie i nie zaśmiecamy. Oczywiście subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i to było na tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Bambola! Hejo! Hej, hej, hej!